Hejka, nazywam się Bezitytan. Chciałbym wam pokazać pięć podstawowych kodów. Wciskamy B, piszemy Marvin i mamy kody. Pierwszy kod to Heatgod, daje on nieśmiertelność. Drugi kod to insert C H, pojawi się nam taki gość, co nas wszystkiego nauczy i da nam gildę. Trzeci kod to insert F H, pojawi nam się gość, któremu można zmienić płeć i głowę. Czwarty to insert P C podkreślenie itemfeller, pojawi się gość, który ma wszystkie rzeczy, które znajdują się w grze. Piąty i ostatni to insert P C podkreślenie hero, pojawi się nasz bohater. Zmieniłem mu głowę, to będzie na tyle, narka.